Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Magdalena Talarczyk, mam dwadzieścia pięć lat, pochodzę z Bogatyni, a obecnie studiuję wychowanie fizyczne w Jeleniej Górze. Poza tym zajmuję się na co dzień sportami siłowymi, wyciskanie na klatkę, trójbój siłowy, mas wrestling oraz obecnie mój priorytet to zawody strongwoman. Zamiłowanie do sportów siłowych pojawiło się w momencie, kiedy straciłam jakby sens swojego istnienia w lekkiej atletyce, nie osiągałam już specjalnych rezultatów. Wtedy pierwszy raz poszłam na siłownię, ponieważ chciałam poprawić wygląd swojej sylwetki. W pewnym czasie nasza siłownia zorganizowała pierwsze zawody w wyciskaniu, na które poszłam, wygrałam, załapałam tak zwanego bakcyla i zaczęłam jeździć na różne zawody. Oczywiście wszędzie są zdania podzielone w każdej dziedzinie, tak i tutaj. Wybrałam taki sport, ponieważ odkryłam do niego predyspozycję. Gdybym mogła być modelką, pewnie bym nią byłam, więc wykorzystuję to, co dostałam tam z góry. Nie przejmuję się tym, ponieważ to jest moje życie, mój wybór. To ja mam się cieszyć z tego, co robię, a nie udowadniać innym, że jest inaczej. Jeśli komuś się to nie podoba, wcale nie musi zwracać na to uwagi. Ja staram się robić to, co lubię oraz namawiać innych do tego, aby nie sugerowali się komentarzami innych, tylko robili to, co im sprawia rzeczywiście przyjemność i spełniali się w tym, co potrafią robić najlepiej.
Uczestniczyłam już w zawodach typu mas wrestling oraz strongwoman. Byłam na obu przeciwnych stronach półkuli ziemskiej, byłam w Stanach Zjednoczonych, byłam na samym wschodzie Rosji, gdzie jest minus czterdzieści stopni. W Rosji zajęłam w dwa tysiące piętnastym oraz dwa tysiące czternastym roku trzecie miejsce oraz w Stanach Zjednoczonych zajęłam w Strongwoman ósmą pozycję. Spotkałam się tam z odmiennymi kulturami. Mimo wszystko jednoczyła nas wspólna pasja, także byliśmy bardzo dobrze odbierani. Nawiązałam fajne znajomości, które staram się utrzymywać, śledzę swoich przeciwników. Obecnie przygotowuję się, jak już wspomniałam, do Mistrzostw Świata Strongwoman. Są tam dosyć trudne konkurencje, martwy ciąg, minuta na powtórzenia, aksel o wadze stu trzydziestu pięciu kilogramów, jest spacer z kegami, jest wyciskanie belki w ciągu minuty sześćdziesiąt pięć kilogramów na ilość powtórzeń, jest nosidło, które będzie ważyło około stu sześćdziesięciu ośmiu kilogramów, w mojej kategorii sześćdziesiąt trzy kilogramy, także mam jeszcze do zrzucenia około sześciu kilogramów. To jest mój priorytet. Poza tym budowanie siły, treningi siłowe, składające się głównie z tych elementów, które będę musiała wykorzystać w swoich konkurencjach. Jeden trening odbywa się jako trening siłowy, następnego dnia mam trening wydolnościowy, około trzydziestu minut interwałów z małym ciężarem, następnie dzień przerwy i tak, i tak kolejno. Siłowy, interwałowy, dzień wolny. Polegają te zawody na tym, że na pomoście, który dzieli deska, siada obu zawodników naprzeciwko siebie, chwytają pałkę. Jeden uczestnik chwytają chwytem wewnętrznym, drugi zewnętrznym i chodzi o to, aby po znaku sędziego przeciągnąć zawodnika na drugą stronę. Gra się do dwóch wygranych. Co do sztuk walki nie mam o tym zielonego pojęcia, także niestety w tej kwestii Wam nie pomogę. Dosyć brutalny sport. Ja bałabym się na pewno kontuzji, które wykluczą mnie w którymś momencie ze sportu, a tego bym nie chciała. W sportach walki nigdy nie wiemy, co możemy dostać ze strony przeciwnika. Ja w swoim sporcie nie mam bezpośredniego kontaktu z przeciwnikiem, może w mas wrestlingu, jednak nie jest to aż tak urazowe jak w przypadku sztuk walki.
Poza sportami siłowymi i, i nauką prowadzę również stronę i fotograficzną, bo to jest moja druga pasja, oraz stronę sportową, nazywa się Od Zera do Bohatera. Mam tam już około trzech tysięcy polubień. Może nie jest to jakaś wygórowana ilość, jednak zrzesza ona ludzi, którzy są podobni do mnie, o podobnej pasji, którzy szukają motywacji. W sumie jest ona skierowana do wszystkich, ponieważ ja w ten sposób chcę pokazać, jak wygląda droga, tak jak sama nazwa wskazuje, od zera do bohatera, od tego, jak się zaczynało, jak wygląda codzienne życie, że wygląda ono również tak jak każdego. Jedni chodzą do szkoły, inni chodzą do pracy, yy, odżywiają się, chodzą na treningi i to jest taki mój styl życia. I dzięki, dzięki pracy, yy, dzięki osiąganym sukcesom, efektom można zajść yy, dosyć wysoko, jeśli bardzo się tego chce. I to jest mój główny cel, pokazać ludziom, że jeśli wierzy się bardzo w swoje marzenia, są one do zrealizowania. W moim fanpage'u jest już blisko trzy tysiące polubień. Są to ludzie, którzy czerpią motywację, którzy obserwują moje poczynania na co dzień. Jest to jak najbardziej na plus. Fajnie, że kogoś interesuje to, co robię. Także motywuje mnie to do działania. Staram się, aby to również działało w drugą stronę. Staram się zmotywować innych poprzez moją pracę, to jakie są efekty, jeśli chodzi o siłę, ewentualnie o sylwetkę. Także przynosi to korzyści, myślę, obu stronom i to jest fajne, tego się trzymajmy. Taki był mój cel. Chciałabym życzyć Wam, abyście odnaleźli w swoim życiu taką pasję, taki cel, który chcielibyście realizować, który przy-, przynosiłby Wam wiele szczęścia, radości, który by wypełnił Wam wolny czas, abyście się fajnie bawili w życiu, bo szkoda je przeżyć yy, zupełnie bez żadnego echa. Osobom, które rozpoczynają swoją przygodę z ciężarami, polecam skorzystanie z porad trenera yy, specjalizującego się w podnoszeniu ciężarów, gdyż jest tu łatwo o kontuzję. Również radzę Wam o to, abyście mieli w sobie dużo cierpliwości i samozaparcia, ponieważ jest to praca na lata. Yy, nie da się uzyskać efektów po kilku miesiącach treningów.
Co do marzenia bardziej celów, to zrobiłam sobie na początku roku taką listę, w której wyszczególniłam, że opanuję anatomię, nauczę się pływać, zdobędę stypendium, będę po prostu szczęśliwa w tym, co robię. Z tych grubszych spraw to to, że zdobędę medal na Mistrzostwach Świata, robię uprawnienia instruktorskie jako trener personalny, stworzę bloga. Blog już został stworzony, również nazywa się Od zera do bohatera, a dokładny adres to w w w kropka od zera do bohatera dwa tysiące szesnaście kropka blogspot kropka com. Stale poszukuję sponsorów, którzy pomogą mi w tym wyjeździe. Są również tacy, którzy lokalnie mnie wspierają. Założyłam właśnie profil na zrzutka kropka p l, gdzie każdy indywidualnie może przelać taką kwotę, jaką by chciał. Minimum jest to złotówka. Serdecznie zapraszam od zera do bohatera. Pozdrawiam.